mm <laughs> Dla jednej liczą się te lajki na Insta, ta druga powie tylko co WikiLeaks. Trzeci priorytet to jest pieniędzy liczba, a czwartej strada to jest życiowa misja. Dla jednej liczą się te lajki na Insta, ta druga powie tylko co WikiLeaks. Trzeci priorytet to jest pieniędzy liczba, a czwartej strada to jest życiowa misja. Suko już nigdy nie zostaniesz moją muzą. O teraz życie wiąże tylko z muzą, no trudno. Aż do filtra, na dnie butelki wina Zostało już kropel kilka A twoja skóra aksamitna Nie zrani mnie już nigdy jak bez końców Róża co przekwitła, a twoja gadka Nigdy mnie nie otumanie Jestem na fali tylko i wyłącznie po to by cię zranić. Popatrz w jakim jestem dzisiaj stanie Ty nie wiesz jeszcze co się tutaj stanie Przez ciebie ciągle mam porytą banie Zapiłem już depresję w żyłach Płynie znów Jack Daniels Popatrz w jakim jestem dzisiaj stanie ty nie wiesz jeszcze co się tutaj stanie? Przez ciebie ciągle mam porytą, panie. Zapiłem już depresję w żyłach. Na jednej Wójcie liczą się dana. te lajki like na insta. Ta druga powie tylko co? Wikendixa. Trzeci priorytet to jest pieniędzy liczba. A czwartej strada to jest życiowa misja. Na jednej liczą się te lajki like na insta. Ta druga powie tylko co? Wikendixa. Trzeci priorytet i to jest pieniędzy liczba. A czwartej strada to jest życiowa misja. wydająmy Dlaczego pachnę kokoszane, Na no mojej drogiej furze ciągle alko jest rozlane. To pierwsze, bo jej zapach ciągle budził mnie na drane. Ma drugie, bo tą sukę to kojarzy tylko z ścianę. U foty ciągle lecą na Instagram. Kiedyś bym się przejmował, ale dzisiaj to wapangram. W głowie miała melarz, ale mnie to już nie kręci. Lubczy jak pięć złotych, gdzie wchodzili klubów rezydenci. A trzecia chciała mnie wykończyć. Goniła za pieniędzmi, tak jak psy za listem gończym. Ta czwarta miała długie nogi, I Ulubiony trening to skakanie kurwa w boki. I czas na puentę w moim dziele: te wszystkie charaktery połączone w jednym ciele. Hajsy, lajki, wiksy z rady. I zapamiętaj, jedno to nie wszystkie twoje wady. Le jednej liczą się te lajki na Insta, ta druga głupie tylko co weekend wipsa. Trzeci to jest pieniędzy, liczba. A czwartej strada to jest życiowa misja. Dla jednej liczą to druga w głowie tylko co i Trzeci pioryty to jest pieniędzy, liczba, a czwartej strada to jest życie ofa misja. Na jednej liczą się te lajki na insta. To druga w głowie tylko co i Trzeci pioryty to jest pieniędzy, liczba, a czwartej strada to jest życie ofa misja. Na jednej liczą się te lajki na insta. To druga w głowie tylko co i czy piority to jest pieniędzy liczba, a czwartej strada to jest życiowa misja. Product. Ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiesz Wyjebało szybokiem, to nie grzeczna im